Witam bardzo serdecznie w poradniku, który będzie miał służyć temu, by naprawić błąd w League of Legends, który pojawił się w patchu cztery osiemnaście czternaście i wiele osób niestety zmaga się z tym problemem, a polega on na tym, że po trzech próbach połączenia się z kontem dostajemy informację o błędzie. Ale już wam pokazuję, jak ten błąd szybko naprawić, byście mogli pograć w grę League of Legends. Także moi drodzy, w tym celu wchodzimy w ustawienia opcji internetowych, czyli wchodzimy w opcje internetowe w panelu sterowania, następnie zaawansowane, konkretniej dalej załaduje nam się karta resetowania ustawień programu Internet Explorer. Klikamy resetuj, następnie resetuj, czekamy, aż całe resetowanie przebieg- przebiegnie pomyślnie. Następnie, moi drodzy, klikamy zamknij i możemy spokojnie zalogować się do naszego konta w League of Legends i wszystko powinno działać. Tak jak widzicie, autentyfikacja udała się pomyślnie i to tyle. Jeżeli pomogłem, zostaw lajka.